Go dla mnie? Prościzna. Ej, nie wypuszczaj na mnie swoich kłów, wampirze. Będziesz mnie drażnić, głupi zombiaku? A, bój się, bój. Ta bułka wygląda kiepsko. A czerwona jest idealna. Czarna wygląda o wiele fajniej. Zaraz coś wygrzebię. Nie potrzebuję tej skórki. Zombie, możesz być ostrożniejszy. Co tam jeszcze mamy? O, porcja czosnku. Wampirze, może chcesz? Zabierz to ode mnie. Fu, ochyda. No jak chcesz. I gdzie jest moja bułka? O, tu jest. Idealny, zgniły zapach i wspaniały zielony kolor. Patrz, Wednesday. Wampirze, fajna, co? Nic nie rozumiecie. Potrzebuję warzyw. Trzeba je pokroić. Oj, coś mnie ręce nie słuchają, za długo byłem pod ziemią. Oj, wampirze, nie zrobiłem tego specjalnie. A, nie zabijaj mnie, Wednesday, a raczej nie zabijaj mnie po raz drugi. To wszystko położę na bułkę.